Witam wszystkich bardzo serdecznie. Czuwaj. Po harcersku się witamy. Dzisiejsza wystawa jest poświęcona 95-leciu harcerstwa mosińskiego oraz 70-lecia orkiestry imieniem Antoniego Jerzaka. Organizatorami tej wystawy jest krąg instruktorski TWA Elita przy ośrodku ZHP Mosina oraz Izba Muzealna pod kierunkiem pani Józefy Rosza-Grosic.
A co tutaj widzimy na tej wystawie? Co to można obejrzeć?
Na tej wystawie jest 95 lat harcerstwa w Mosinie w pigułce.
Obchody jubileuszu obydwu organizacji zostały rozpoczęte wystawą zbiorów pana Kazimierza Maślaka z Mosiny.
Zbiory zaczęły być zgromadzone gdzieś od 28 lat, typowo filatelistyczne, nie? Bo to są głównie filatelistyczne. Dodatkowo do tego dochodzą historia krzyża harcerskiego, pasy skautowe, znaczy klamry do pasów skautowych.
Patronat nad wystawą w Izbie Muzealnej objął krąg instruktorski TWA Elita. Kazimierz Maślak jest od wielu lat związany z mosińskim harcerstwem oraz orkiestrą dętą. W Mosińskiej Izbie Muzealnej spotkało się kilka pokoleń harcerzy i muzyków. Zapraszamy do zwiedzenia wystawy.